Dzisiaj jest przepiękny dzień, słoneczko, cieplutko. A tam sobie schodzimy w dół. Trzy minutki i jesteśmy nad morzem. Więc kempingi są też po prostu na bieżąco jakoś tam modernizowane, tak? Ta plaża tutaj na tym kempingu Zaton jest świetna, uważam, że pod kątem dzieciaków.
Powinno być.
Jest ten słynny Paszki Most. Plaża Dubrownik, z tego co wiem. Jeje, jak w Kieleckim. W słonku to jest bardzo gorąco, tak mega przyjemnie. To my już wróciliśmy z Pagu. Teraz postanowiliśmy zrobić tego grilla. Podpalałem cztery rogi. No i ma się wypalić teraz jakieś dwadzieścia minut. Dzisiaj jest przepiękny dzień, słoneczko, cieplutko. Zjemy sobie śniadanko na tarasie. Żonka tutaj pichci jajówkę. Także będzie, będzie pysznie i smacznie. A Remul co robi? Ogląda baję, tak? Co, co może robić? No ja zrobię kawkę z ekspresu przelewowego, bo uważam, że taka kawka jest po prostu najpiękniejsza jak Robert Makłowicz. Także pozdrawiam pana Roberta Makłowicza i wszystkich fanów kawki z ekspresu przelewowego. No a wczoraj kupiliśmy sobie świeżutką, świeżutką, świeżutka jak świeżutka, no ale cegłę, więc sobie zrobimy ją dzisiaj elegancio. Nastawimy i zaraz będzie pyszna kawka.
Czemu mu nie można?
Do tego.
Mm-hmm. Pyszna dusza. No tu jest tak pięknie, my właśnie kochamy te kolorki, nie? Zieleń, żółty, niebieski. Jest mega przyjemnie. A tam sobie schodzimy w dół. Trzy minutki i jesteśmy nad morzem. Na kempingu jest zawsze jakiś taki spokój, po prostu tutaj wchodzisz sobie właśnie w taki niższy bieg i, i można się jakby zrelaksować, nie? Fajne jest też to, że właśnie nie trzeba jakoś za bardzo nigdzie jeździć, tylko, tylko jest wszystko na miejscu, nie?
Życie płynie wolniej. Co, jednak ci zimno?
No nie no, jak się tak siedzi, to ten. No to jest chłodno troszkę, ale jak wejdziemy do słoneczka, to już jest gorąco, nie?
Mhm.
Tak to wychodzi.
Mamo, jak ostatni widelec coś nie mogę zjeść.
Okej. Niech ci będzie.
Pyszne. Idziemy na słońce. Idziesz mama z nami, bo Remik zarządził, że idziemy na słońce.
Tak, idę. A potem nad morze pójdziemy może, co?
Tato, ja potem weźmie mnie na ten, na Spidermana.
<laughs> Spidermana? Zobaczymy. W słoneczku jest super, nie?
Mhm. pięćset stopni.
Ciepło?
Tak.
Ściągasz kurtkę?
Git? Jest git, tak?
Gitówko.
No to gituwa.
Idziemy do morza?
Tutaj chyba parcele też są. Sanitariaty od razu obok. Nasze domki to są nówki sztuki. Te też nie wyglądają źle, ale tam widziałem alejkę wcześniej, że chyba wymieniają, czy też dostawili. I też są takie rzędy po prostu tych nówek, sztu-, nówek sztuk. Żeby nie być gołosłownym, tak jak mówiłem, tu mamy tą alejkę, gdzie są już też te nowe mobilehome. Jak widać, tutaj dokończają jeszcze te tarasy i tak dalej, końcowy jakiś montaż. Więc kempingi są też po prostu na bieżąco jakoś tam modernizowane, tak? Nowsze domki, nowsza infrastruktura, typu, nie wiem, sanitariaty, jakieś odświeżenie basenów i tak dalej, i tak dalej. Tu znaleźliśmy taki owoc. Jak ktoś ma pojęcie, co to jest, to niech się pochwali. Tutaj jest fajnie też pod kątem jakby dzieciaków, bo tak jak widzicie, tam te dwie osoby są kawałek już od brzegu, a jest tu bardzo, bardzo płyciutko, więc można sobie pospacerować i tak dalej, zamoczyć nogi. No i tak jak mówiliśmy wcześniej, jest kwiecień, jest, są pustki. Tam u góry jest ten basen, na który się w końcu wybierzemy, myślę. I tutaj przy morzu, gdzie już jest pełne słońce, no jest mega, mega cieplutko. Ja jestem w takim long sleeve'ie, a myślę, że na spokojnie tu można chodzić w krótkim rękawku, w krótkich spodenkach. No i to czyste powietrze. Ta plaża tutaj na tym kempingu Zaton jest świetna, uważam, że pod kątem dzieciaków, no i też, nie wiem, ktoś nie, nie umie pływać czy coś, to na spokojnie sobie wszędzie może wejść, bo tu jest bardzo w głąb morza jeszcze tak właśnie płytko. Zejścia są różne, jest i betonowe, jakieś tam piaskowe, troszkę kamyczkowe, więc to jest naprawdę fajne. A tam jest ta strefa basenowa. Napełniają już chyba tam coś, czy sprawdzają i tak dalej, bo z tego co wiemy, no to chyba właśnie od jutra ma ruszyć. No ale może się jeszcze uda jakoś tam załapać na te baseny, także wyjazd na Chorwację w kwietniu, w maju wcale może nie być taki głupi.
Ale jesteście wysoko.
Ahoj!
Jaki widok, panie kapitanie? <laughs>
Remik się pyta, jak teraz zejdziemy.
No nie wiem. Chyba muszę zadzwonić po jakąś straż.
No, Remik będzie robił pierwszą C D Witę na polskim YouTubie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, tak?
Tak.
Tak jest. Zaraz tu zobaczymy, jak to będzie działało.
Wydaje mi się, że to trzeba.
No. To próbuj. Połóż na tym i trzymaj butelkę i naciśnij tą, tą zakrętkę. Dobra, a walnij w to mocno.
Powinno być.
Gotowane?
No próbuj, próbuj.
I co?
Dobre.
<laughs> Daj tacie trochę. Jedziemy na Księżyc, bo ponoć na wyspie Pag jest taki księżycowy krajobraz. Sprawdzimy, czy to faktycznie można się tak poczuć, jak ten... To było na tym Księżycu? Jak Armstrong na Księżycu. Nie pamiętam, jak miał na imię. I zaraz będziemy na Paszkim Moście. Znajdziemy chyba sobie jakąś pierwszą, lepszą plażę i po prostu spróbujemy tam wejść do, do morza. Synuś się obudził, więc się przytula. Jest ten słynny Paszki Most. Bardzo fajnie. No tu już się coś dzieje. Jesteśmy w tym Powliwinie czy czymś takim. Czy to ważne? Jest pięknie, ale wieje. No, fajne knajpki. Plaża Dubrownik, z tego co wiem. Wieje jak w Kieleckim. Plaża Dubrownik, miasto Powliana na wyspie Pag. Siedzimy sobie w bistro plaża z takimi widoczkami. Jest cudownie. Jak przyszliśmy tutaj, to strasznie wiało, ale już nie wieje, więc jest mega przyjemnie. W słonku to jest bardzo gorąco, tak mega przyjemnie. Zamówiliśmy sobie ri- risotto. Jedno, bo chcieliśmy zamówić Chcieliśmy zamówić pizzę, żeby przekąsić po prostu coś. Bo mamy wrócić na kemping i w planach mamy zrobić dzisiaj grilla, dlatego nie chcemy jeść też dużo i tak dalej. Myśleliśmy, że przekąsimy jakąś małą pizzkę, no ale bistro plaża jeszcze coś tam nie mają, czy, czy za jakiś czas dopiero ma być ta pizza, więc spróbujemy trochę tam risotto zjeść. I...
Co to jest?
Co? Zielone? Jakiś brokuł, no, czy brukselka.
Uuu, jakie dobre.
To my już wróciliśmy z Pagu. Teraz postanowiliśmy zrobić tego grilla. Dorwałem właśnie tutaj tą paczkę taką, gdzie tylko podpalam sobie te cztery rogi i się zaczyna to palić. Kupiłem to w Plodine, nie wiem, ze dwa euro czy coś takiego. Teraz lecę na górę właśnie po te wszystkie tobołki, jakieś talerze i tak dalej. Zgrillujemy to, zjemy gdzieś tutaj i, i będzie gitówka, nie? No tam jest chyba taka miejscówka fajna, gdzie będzie można sobie to zjeść. Taka paczuszka. Podpalałem cztery rogi. No i ma się wypalić teraz jakieś dwadzieścia minut. I można grillować. Zmieniliśmy trochę plan, jednak zjemy tam na tarasie u nas w domku, a ja sobie to po prostu zgrilluję tutaj i przeniosę tam. Młody też się wywrócił, zdarł kolano, nie chciał brać spodni i tak dalej, więc musimy sobie zjeść tam, więc nie będziemy go już po prostu na siłę tutaj targać czy coś. Zrobimy cevapcici i sobie zjemy na spokojnie na tarasie. Żonka tu przyszykowała sałatkę, ja usmażyłem kiełbaski, wiem jak to wygląda, wiem o tym, ale to jest bardzo smaczne.
Tatuś, to jest kiełbaska.
Tak. Jemy już w środku, bo jest zimno i można powiedzieć, że już się zaczyna ten długi weekend majowy i na kempingu już słychać sporo Polaków, także pozdrawiamy ich wszystkich serdecznie.